Tak sobie na naszym kanale zgłębiamy różne zaułki przedmiotów ścisłych. Co jednak zrobić, jeżeli natrafisz na taki fragment, na taką dziedzinę wiedzy, której nie możesz zrozumieć, nieważne ile wysiłków to wkładasz, jesteś w impasie. Każdy przez to przechodził, dlatego będę chciał powiedzieć Ci z doświadczenia, co wtedy zrobić. Na kanale FizMat czy w moich kursach masz możliwość zadawania pytań. Natomiast co jeśli trafisz na fragment, który totalnie Ci nie wchodzi? Przy okazji możliwe, że spotkałeś czy spotkałaś się z tym, że jakaś osoba w szkole czy na studiach nie radziła sobie zbyt dobrze, a potem osiągnęła sukcesy i wtedy najczęściej zwala się tutaj winę na system edukacji, że system edukacji jest zły, bo ludzie, którzy sobie wcale w nim dobrze nie radzą, to potem już w realnym życiu nie mają takich problemów, jakie zapowiadały się, sądząc po ich ocenach. Skąd w ogóle wziął mi się pomysł na takie przerywnikowe nagranie? Studiowałem fizykę. No fizyka jest to dziedzina wiedzy, w której wciąż więcej jest do odkrycia niż już zostało odkryte. I też jest to taka dziedzina wiedzy, w której nie wystarczy, że weźmiesz sobie podręcznik, jednym tchem przeczytasz go od A do Z i już wszystko rozumiesz. W czasach szkoły średniej i studiów szczególnie interesowałem się teorią względności i kosmologią, nauką o ewolucji wszechświata jako całości. Wkładałem w to bardzo dużo wysiłku, żeby zrozumieć te dziedziny. Oczywiście potrzebne było nauczenie się aparatu matematycznego. Szybko zorientowałem się, że jeżeli nie będę biegły w matematyce, to o teorii względności nie mam co pomarzyć. Dlatego rzuciłem się z impetem na wszelakie książki matematyczne, które mogłyby mi pomóc w tej mojej drodze. I mimo że uważam, że temat zgłębiłem dość intensywnie, no to w tej początkowej fazie, no co krok praktycznie napotykałem na zagadnienia, których nie rozumiałem. Mówiąc prosto, rwałem sobie włosy z głowy. Wtedy miałem ich jeszcze trochę więcej. Zrobiłem doktorat z teorii względności, ale wciąż pozostawał pewien niedosyt, gdyż bardzo lubię rozumieć dane zagadnienie tak od A do Z. I po studiach zacząłem zajmować się różnymi innymi rzeczami, głównie edukacją. I przez pewien czas teoria względności zeszła na dalszy plan.
Z dziedzin ścisłych bardzo zaciekawiły mnie układy dynamiczne. Uczyłem tego studentów, więc miałem motywację, żeby poważnie podejść do tematu. Zajmowałem się też analizą fundamentalną spółek akcyjnych, więc dziedziną, która totalnie z teorią względności wydaje się nie mieć nic wspólnego. Po układach dynamicznych w naturalny sposób studenci skierowali moją uwagę na automatykę, na teorię automatyki. Też bardzo ładna dziedzina ścisła, może nie tak wymagająca jak teoria względności, ale przypadła mi do gustu. W pewnym momencie pojawił się pomysł powrotu do teorii względności. Przy okazji, żeby odświeżyć sobie podstawową wiedzę, nagrałem kurs relatywistyki, który tutaj mamy na kanale. Gdy zacząłem jednak wracać do tych bardziej zaawansowanych tematów z grawitacji i z kosmologii, no to doznałem też swego rodzaju olśnienia. Okazało się, że mimo dość długiej przerwy w zajmowaniu się tym tematem, pewne rzeczy, których wcześniej nie rozumiałem, nagle posklejały mi się w jedną całość. Uśmiechnąłem się do siebie, bo rzeczy, nad którymi na studiach, kiedy byłem, można powiedzieć, w szczycie formy matematycznej, przynajmniej tak mi się wtedy wydawało, te rzeczy, które wtedy mi się wydawały trudne, okazały się jakimiś banalnymi przejściami. Zacząłem się pytać, dlaczego tak się stało. Odpowiedź wydaje mi się bardzo prosta. Upłynęła odpowiednia ilość czasu, która była potrzebna mojemu mózgowi, żeby przetrawił pewne rzeczy. Ten mój relatywistyczny mózg, który wydawał się bezczynny, to jednak przez te lata, ponieważ poddawałem go różnym innym ćwiczeniom intelektualnym, pracował na wysokich obrotach i wbrew pozorom zgłębianie układów dynamicznych czy automatyki, czy nawet tej analizy fundamentalnej przedsiębiorstw pozwoliło mojemu mózgowi relatywistycznemu dojrzeć. I teraz pytanie, dlaczego w ogóle Ci o tym opowiadam? Nie chcę Ci tu sprzedawać jakiejś taniej psychologii w stylu zamiast się przygotowywać do sesji, to wyjedź sobie na dwutygodniowe wakacje, przyjedź i zdasz wszystkie egzaminy bez problemu, gdyż oczywiście nie tak to działa, ale jeżeli dokładasz wszelkiego wysiłku, żeby coś zrozumieć, zadajesz pytania, przerabiasz zadania, ale mimo tego napotkasz takie fragmenty wiedzy, których nie jesteś w stanie na danym etapie zgłębić, To moja dobra rada wujka Sama, wrzuć na luz, wrzuć na luz, daj sobie trochę czasu. Jeżeli włożyłeś odpowiednio dużo wysiłku, to egzaminy bieżące i tak zdasz, lepiej lub gorzej. Natomiast część z tych rzeczy, których teraz nie rozumiesz, one przyjdą. One przyjdą w trakcie tego, jak będziesz zajmować się innymi sprawami. Jest to też częściowa odpowiedź na to, dlaczego na przykład informatycy denerwują się, że na studiach informatycznych muszą się uczyć fizyki, a po co, do czego im ktoś myśli, do czego mi ta fizyka będzie potrzebna, ja chcę być informatykiem, będę programował bazy danych, czy tam tworzył strony internetowe, czy będę pisać jakieś programy dla banków, więc po co mi fizyka? Ale okazuje się, że zajmowanie się przykładowo fizyką, tą nieraz znienawidzoną na studiach informatycznych, otwiera potem umysły studentom informatyki, gdy przychodzi na przykład do jakiegoś modelowania. Nauka fizyki wyrabia przede wszystkim pewien sposób myślenia. Na własnej skórze przekonałem się więc, że tak upraszczając, wszystko na świecie jest ze sobą połączone, więc jeżeli jakiś przedmiot na studiach denerwuje cię, zastanawiasz się, dlaczego męczą cię sprawami, które ci się nie przydadzą, potraktuj to jako ćwiczenie dla mózgu, który potrzebuje trochę czasu, żeby do zrozumienia pewnych rzeczy dojrzeć. Nie poddawaj się jednak. Jeżeli czegoś na tym kanale czy w moich kursach nie rozumiesz, to śmiało męcz mnie, zadawaj pytania, a tam, gdzie mózg potrzebuje poczekać, to daj mu ten czas. Zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału. Będziemy tutaj ćwiczyć mózg w różnych dziedzinach. Nigdy nie wiemy, w jak wielu dziedzinach może się nam to wszystko przydać.